Dzień dobry, witajcie na kanale Samochody Graczyka. W dzisiejszym odcinku nie będzie o tych samochodach wspaniałych, które widzicie na lawecie, a będzie o dużym Fiacie. Zobaczymy, czy dużym Fiatem da się jednego dnia przejechać kilkaset kilometrów i zwiedzić trzy kraje. Do Czechosłowacji i do DDR udamy się polskim Fiatem MR77. Dobra, jedziemy?
Jedziemy. To się wytnie.
Nie, tak, ale ja tylko na brudno.
Wolny? To jedziemy, panie szofer. Jedziemy z szoferem Graczykiem na wyprawę za granicę. Najpierw do DDR-u.
Nie, do Czechosłowacji.
Do Czechosłowacji najpierw, dobrze.
Tak.
Najpierw.
Pierwsze kilometry za nami. Fiacik dowiózł nas do Czechosłowacji. Jesteśmy w Harrachowie i tu są 3 z 5 skoczni narciarskich. Mamucia skocznia jest tam, wystaje tylko czubek. Nie da się tam dojechać autem. Mój Fiat przez Macieja został dzisiaj wystylizowany jako taksówka z PRL-u, co mi się w ogóle nie podoba, bo wolałbym, żeby ten samochód był kojarzony z autem redaktora Maja z serialu Życie na gorąco, który tak jak my dzisiaj podróżował po Europie, tylko że on rozwiązywał zagadki nazistów, a my po prostu sprawdzamy, czy duży Fiat to jest fajne auto na takie krótkie wycieczki. I już po tych pierwszych kilometrach mogę wam powiedzieć, że zajebisty. Ależ piękna babcia. Zresztą to nie jest babcia, to jest Tatra 148, to jest następca babci. Była produkowana od 69 chyba do 82 roku, kiedy to zastąpiła ją słynna kwadratowa 815. A chłodzone powietrzem z nietypowym rozwiązaniem ramy. Tutaj to dobrze widać, bo cały napęd jest wbudowany w tą rurę. Są wały napędowe, tu jest skrzynka rozdzielcza i każdy most jest na półosiach, jest niezależne zawieszenie. Dlatego Tatry, które są puste, sprawiają wrażenie, jakby koła się schodziły dołem. Po załadowaniu tego samochodu wszystko zaczyna wyglądać jak w normalnym aucie ciężarowym. Rozwiązanie konstrukcyjne właśnie tutaj z rurą nośną jest niepowtarzalne w żadnym innym samochodzie ciężarowym. Napęd na wszystkie osie, reduktor blokady, chyba silnik V8 chłodzony powietrzem. Naprawdę genialna konstrukcja. I ta wielka kierownica znana z Jelczy Ogórków.
Trójka nie da rady.
Nie da rady. O.
Idziemy jechać. Dwójeczka. Moc Fiata 1300 pozostawia dużo do życzenia. Wycieczka polskim Fiatem 125P trwa nadal. Niestety nie wszędzie da się tym samochodem dojechać. Tutaj musiałem przyjść z buta, a przyszedłem specjalnie, żeby wam pokazać miejsce największej katastrofy hydrologicznej na terenie Czech. Otóż w 1916 roku nowiuśka ta tama została przerwana. Zbiornik wodny na rzece Białej Desnej powstał w 1915 roku i po niecałym roku użytkowania coś poszło nie tak. U podnóża wału, który znajduje się tam, pojawił się przeciek, po chwili był to większy przeciek, aż w końcu tak dupnęło, że efektem była największa katastrofa hydrologiczna na terenie Czech. W jej wyniku życie straciło 62 osoby, a także tysiące zabudowań zostało zniszczonych, więc ludzie zostali pozbawieni źródła dochodu. Tak wyglądały prace budowlane w 1913 roku. Proces budowniczych i konstruktorów trwał 17 lat. No, wyrwa w wale jest potężna. Naprawdę jest to ogromna dziura. Więc wyobraźcie sobie, co się musiało dziać, jak te masy wody zostały uwolnione i zabierały po drodze wszystko. Wszyściutko, a potem napotkały zabudowania. Jeśli zaciekawiła Was historia związana z tą tamą, wpiszcie w Google katastrofa tamy Czechy. Wystarczy. A ja tymczasem wracam tylko 4 km z buta, bo Maciej czeka w Fiacie. Wjechaliśmy z Czech z powrotem do Polski. Jesteśmy w Bogatyni 1 maja i zobaczcie, jak tu jest genialnie. Jakie piękne domy w takim stanie wizualnym sobie średnim, ale z panelami na dachu. Domy przysłupowe, tak jak tutaj kolega Lokales mi powiedział. Ten, obok którego stoję, jest z 1807 roku, a budynki są w stanie wyłączonym z użytkowania w powodzi w 2010 roku, ale widać, konstrukcja jest dosyć solidna, skoro kolejne 12 lat stoi bez remontu. Kopaczów. Kopaczów, dobra nazwa miejscowości. Ja tego na co dzień nie widzę.
A skąd jesteście?
Z Warszawy.
O kur...
My tak sobie jeździmy. Byliśmy u Czechów, teraz jedziemy do Zittau zobaczyć starą fabrykę Robura.
Aha. No tutaj Czesi też przyjeżdżają.
No Czesi to przyjeżdżają po co innego chyba.
Ten. No i przyjeżdżają, ja gonię ich, dlatego że to jest obiekt strategiczny, to nie można. A jeszcze te dziady, ja się tu by ja po ten, a ja mówiłam, że ja po czesku trochę umiem, bo w Czechach pracowałam 8 lat. I mówię, że chcecie nas zamknąć, nie? Że niby wam wodę podbieramy, a przyjeżdżacie tutaj, kurwa, zdjęcia robić, kurwa mać. Pogoniłam w pizdu ich.
Ależ tu w latach 90. musiało być życie, co?
No. Teraz to takie prawie wymiarłe.
I wyjeżdżamy z Polski, wjeżdżamy do DDR.
NRD.
Policaj.
1, 2, Polizei.
Tak. Ale nie wzbudzamy ich zainteresowania chyba. Taki socrealizm.
Gerhart Hauptmann Theater. Mniejsze kolejki do kebabów.
Na końcu tej ulicy, przy dworcu kolejowym, powinna być fabryka wspaniałych samochodów ciężarowych. Robur. Stoi Robur.
O, nawet dwa.
O. Dotarliśmy do Niemiec, do Zittau, czyli do Żytawy, do miejsca, gdzie były produkowane Robury. Poczekaj, poczekaj, ty jesteś odważny. To jak? Jest szansa, że nas pan wpuści na własne ryzyko?
Ale co tam do oglądania? Tam to tak.
Cokolwiek, pooddychać tym miejscem. Wie pan. Jesteśmy w Zittau, czyli w Żytawie, a tutaj jest fabryka Robura. Tak się złożyło, że zagadaliśmy właściciela tego obiektu i możemy wejść do środka. Także za chwilę zabierzemy was z Maćkiem na wycieczkę po fabryce Robura. Proszę Państwa, taka sytuacja. Wchodzimy na teren fabryki Robura.
Na dobrą sprawę to każde z pomieszczeń byśmy chcieli zobaczyć.
Proszę bardzo.
Tomasz, od czego zaczynamy? No nie, no tak głównie może hala produkcyjna gdzieś chyba.
Są produkcyjne hale.
To wszystkie, tak? No to wejdźmy do tej spawalni, zobaczmy, jak to jest.
Ten najwyższy budynek, najstarszy.
W ogóle ładny budynek, taki bez kantu.
Piękne drewniane drzwi, ale kafelkami wyłożony korytarz i hale produkcyjne. Kantorek dla brygadzisty. O, tu klatką schodową, tak?
O, brama. Aha.
Tutaj ta brama to
No. Piękna brama. Tu jest zaraz też w lewo do... Też jakieś pomieszczenia.
Ja historii tego nie znam, to Robur mi się nigdy nie podobał.
Mi się też nie podoba, ale to jest tak abstrakcyjny pojazd.
To jest bardziej uniwersalny, że jak się przestrzeli coś tam, to na Czechy idzie. A te obudowane niepowietrzne to przestrzeli się, a zostaje.
Ja myślę, że ich zachodność była taka, że to przestrzelenie to było drogę ożenienia.
No tak, ale to było na czas wojny robione, nie?
Jest na Facebooku profil ludzi, którzy się tak interesują tymi klamkami, bo to jest stuletnia klamka.
Klamkami starymi.
Urządzenia rentgenowskie były
Tu jakiś
Do prześwietlania.
do prześwietlania stali, tak, wałówki.
taki mebel. Taki mebel do warsztatu dzisiaj to idealny by był. Tam biurko ładne leżało też. Szufladki piękne, stolarska robota.
Wędrując po fabryce Robura nagle stałem się głodny, dlatego że trafiliśmy na stołówkę zakładową. Luksusowa, z głośnikami. Tam była kuchnia, która wydawała posiłki. Można było sobie frankfurterkę opierniczyć. Mikrofony Stasi.
<laughs>
Jak w każdej fabryce.
Tu jeszcze jest jedno piętro nad tym, prawda?
Nie, 6 kondygnacji.
6?
Tak.
O mój Boże.
Przez okno wyjrzyj. Zobacz, jaki piękny samochód stoi.
O.
Chodź, Maciek, do kolejnego budynku.
Dobrze, już tylko przelecę i spadam. Pięknie. Jeszcze pójdziemy do góry. Jeszcze jest jedno piętro. To jest widok hal montażowych w mieście Zittau.
Hala montażu, tak? Pewnie.
Montaż główny pewno już.
Końcowo.
Tak naprawdę to nie wiem. Kabiny montowali w innej fabryce, tak, lokalizacji.
Lokalizacji. Aha.
To one przyjeżdżały na takich dużych platformach.
Tu były ramy, mosty robione, przednie osie,
Mhm.
Czyli cały układ napędowy podwoziu, tak?
silnik. Tak, w tamtej hali to silniki składali.
Zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj.
Kurde, ale to...
A kabiny montowane były
Pięknie, nie? Tomasz, to jest taka hala, to...
obok dworca, ładowali na platformy kolejowe i wieźli, nie wiem, gdzieś tam do innego.
Mhm.
Bo tu na pewno gdzieś jakaś rampa, kolej dojeżdżała tutaj, tak?
No naprzeciwko jest kolej, dworzec kolejowy, to jest
Mhm.
Ale pomimo lat, że tu się nic nie dzieje, to nadal jest ten zapach smaru tutaj.
tylko dwie, trzy kondygnacje, ta po środku i na dole piwnica.
Aha, czyli to jeszcze do dołu jest kondygnacja.
Tak, tak.
No tylko winda zjechała na dół.
Mhm. Nie, tam jeszcze są dwie kondygnacje pod nami, tak?
Tak, dwie pod nami.
Zobacz, widać tam.
No tak, jak masz kabinę windy.
Kabina windy, tak.
Może przyjedzie.
Ciężko.
Wezwałem windę.
Ciężko.
50 na 50 to ma, a drugie 50, 100 metrów, 100 metrów na 50.
Czyli setka. Ja. 100 na 50 i razy 3.
5000 metrów. Produkcja rowerów, a później trójkołowców takich produkcja robią.
Ależ cudownie. Natura odbiera co swoje.
Oho, ho.
No po co ty to, Maciek, dźwigasz? To jest na pamiątkę?
No wiesz, bym sobie nad łóżkiem jakby pan mi dał, to bym sobie nad łóżkiem powiesił.
Bryloczek do Robura?
Ale to ma być, to będzie, to nie ma na to.
Nie ma wpływu, panie, żeby było...
Tak. Będzie pan dupę miodem smarował i tak będzie źle.
Tak. Dokładnie.
Tu były magazyny części.
No tak.
Jak przywozili, to tu rampa była i magazynki.
No nie spodziewałem się, że będę spacerował po halach fabryki Robura.
Do wywrotek hydraulikę tam robili w tamtych pomieszczeniach. Żeby nie wpadł gdzieś do dziury, bo to jak takie szczęściarz, to może wpaść. Tu chodziło, tylko bramy zdjęli, okien nie zdążyli. Dogadywałem się z nimi, że kupię. Pierwsze tamtą część mi sprzedali. A bo no jesienią mogą sprzedać tą część. Nie wiedziałem, o co chodzi, ale jak jesienią przyszło do umowy, to patrzę, kurcz, wszystkie metale, wszystko, kaloryfery powyciągane.
Tu była hydraulika siłowa, tak?
Tu hydraulikę robili.
Czyli
Były stanowiska, maszyny, urządzenia.
prześliczna klatka schodowa. Niby to fabryczne pomieszczenia, ale jak to jest ładnie zaprojektowane i zrobione. No i widać, że to niemieckie. Dachu nie ma.
No nie ma.
Pierwszej przed wojną i w 800 roku było robione do tej hali, jak ten budynek czerwony jest. To tam się kończyła hala.
Mhm.
On widać u góry, jak jest ta ściana.
Tak.
I to było i to. A później dobudowali tamto.
Czyli ta hala, w której jesteśmy tutaj, już jest późniejsza.
Tak.
Takie żeliwne płytki.
Tak.
Nie, proszę pana, to jest blacha, takie rynienki zrobione i zalane betonem. Żeby wózki jechały, widzi pan tu otworki, wózki gładko jeździły.
Aha. Bo tam na tarasie widziałem mocno rdza to.
Tak, tak, bo to blacha to przegryzie, nie? Jak tam półtorówka czy milimetrówka, to...
No o, tutaj to jest zapach spalin i oleju. Pomimo, że nie ma szyb, nie ma dachu, to ewidentnie czuć.
Tak, tutaj jest większy.
Bo w tej bramie, co wchodziliśmy od ulicy, to tutaj naprzeciwko tego jest wkopana cysternka taka, nie? Do paliwa i od razu brali zasilenie.
Aha.
Gdzie takie samo, identyko. Tam jeszcze są pomieszczenia.
Tutaj były montowane silniki wysokoprężne, a piętro wyżej były montowane silniki benzynowe. Po tej szynie jechał wózek i monterzy czynili swoją pracę. Następnie tam windą zjeżdżały na parter, gdzie były hamowane, uruchamiane. Później jechały do kolejnej hali, gdzie były montowane w ramie. Mają ponad 100 lat, no to.
Tak, to 100 lat mają.
No ten budynek akurat ma 150, tak jak ten największy.
Fabryka Robura. Spodziewaliście się wycieczki z Graczykiem do takiego miejsca? Zarośnięte. Zobaczcie, tu jest asfalt. I to jest bardzo smutna część tej historii. Właściciel mi opowiedział, że w latach 70. na kostkę granitową, która była pod spodem, został właśnie wylany asfalt, a tuż przed sprzedażą obiektu obecnemu gospodarzowi przyjechał ciężki sprzęt, który zerwał asfalt tylko po to, żeby zabrać kostkę, którą następnie sprzedano za 1/4 wartości. Brzmi znajomo? Idę po mój łup, po moją pamiątkę z fabryki Robura.
Broszurkę z 89 roku. I to jest jedyna rzecz, którą tu znalazłem, żeby zabrać ze sobą. I taka niespodzianka dla Was, a przede wszystkim dla nas. Niesamowita historia. Udało nam się wejść do fabryki Robura. Miało być skromnie, mieliśmy pojechać do Czech, zrobić sobie zdjęcie pod skocznią narciarską, a udało się zobaczyć przerwaną tamę i rodzynek udało się wejść do fabryki Robura. Coś niesamowitego. Mam nadzieję, że Wam się ta długa, choć ciekawa przygoda podobała. A dziś to jest wszystko. Nara.